Witajcie! Dobra wiadomość dla większości z Was. Dzisiaj bowiem nadszedł czas na kolejny odcinek naszej najpopularniejszej serii na kanale według ostatniej ankiety historii starożytnego Rzymu. Co więcej, będzie to jeden z najważniejszych odcinków sagi, opowiadający o zmaganiach Rzymian z ich zaprzysięgłym wrogiem, Hannibalem Barkasem w II wojnie punickiej. Oczywiście nie przepuściliśmy okazji do przedstawienia najsłynniejszych bitew tamtego okresu, gdyż przedstawienie losów Hannibala z pominięciem jego taktycznego geniuszu byłoby niedopuszczalnym niedopowiedzeniem. Zaczynajmy! Określenie Hannibala per zaprzysięgły wróg Rzymu prawdopodobnie nie jest hiperbolizacją ze względu na postać jego ojca, Hamilkara Barkasa, zasłużonego dowódcy z czasów I wojny punickiej. Po przegranej wojnie, rozgoryczony zachowaniem Rzymian Hamilkar miał rozkazać swojemu najstarszemu dziewięcioletniemu synowi złożenie przysięgi dozgonnej nienawiści wobec Rzymu. Dane słowo miało zostać przez młodzieńca sumiennie dotrzymane. Ten dość pretensjonalny gest ze strony Hamilkara, znany ze starożytnych anegdot, pokazywał dobrze uczucia, jakie żywili Kartagińczycy w stosunku do Rzymian po I wojnie punickiej. Choć konflikt ten, pomimo surowości warunków narzuconych Kart Hadaszt, nie był jedynym źródłem niechęci wobec miasta Wilczycy. Przypomnijmy w telegraficznym skrócie. Podpisując kapitulację w 241 roku przed naszą erą, Kartagińczycy utracili Sycylię i 81 ton srebra ze swojego skarbca. To jednak nie wszystko. Innym z warunków był narzucony sojusz z Rzymem, z którego zwycięzcy początkowo wywiązywali się całkiem nieźle, zezwalając Kartaginie na pobór wojsk z Italii w obliczu śmiertelnie groźnego buntu Libijczyków w latach 241-237 przed naszą erą, zwanego Wojną Nieubłaganą. Podczas tego buntu państwo kartagińskie znalazło się nad przepaścią, czego przykładem może być poselstwo żołnierzy sardyńskich wysłane do Rzymu z prośbą o przejęcie wyspy z rąk niewypłacalnych Kartagińczyków. Rzymianie wyśmiali pierwszą prośbę wyspiarzy, lecz gdy senatorowie zorientowali się, że Kartagina odmienia losy wojny dzięki śmiałym posunięciom Hamilkara Barkasa, nie mieli obiekcji, żeby przyjąć drugą propozycję aneksji wyspy z 238 roku przed naszą erą. Zaskoczeni nagłą agresją ze strony Republiki Kartagińczycy wysłali do Wiecznego Miasta poselstwo, które usłyszało w odpowiedzi żądanie zadośćuczynienia za planowany atak Kartaginy na ziemię Rzymu, który był w rzeczywistości korpusem mającym za zadanie zdławić bunt na Sardynii.
Perfidia Rzymian nie znała granic i do warunku zrzeczenia się władzy nad wyspą dorzucono jeszcze dodatkową kwotę srebra, doliczoną do wciąż niespłaconej kontrybucji po pierwszej wojnie punickiej. Osłabieni Kartagińczycy nie mieli wyboru i podpisali haniebny dyktat, który na trwale zraził ich do republiki. Dzięki Hamilkarowi Barkasowi rachunek ten zapłaciły głównie plemiona iberyjskie, bowiem to na Hiszpanię całą swoją energię przekierowali upokorzeni Kartagińczycy. Półwysep Iberyjski w omawianym czasie był w głównej mierze zamieszkany przez plemiona Celtyberów z północy, mający swą siedzibę w Numancji oraz liczne skłócone między sobą plemiona iberyjskie z środkowej i południowej części półwyspu. Wybrzeże oplatała sieć faktorii kartagińskich, które doglądały nieprzerwanej strugi srebra wydobywanego w andaluzyjskich kopalniach płynącej do metropolii. Zainteresowanie Kartaginy Hiszpanią kończyło się na zabezpieczeniu swoich dochodowych interesów w regionie, zadowalając się deputatami srebra dostarczanego od tubylców. Wszystko zmieniło się w związku ze stratami poniesionymi w wojnie z Rzymem. Hamilkar Barkas wraz z zięciem Hasdrubalem podbili lwią część półwyspu w kilku szybkich kampaniach przeciwko podzielonym ludom iberyjskim, włączając zdobyte ziemię bezpośrednio do odradzającego się imperium. Zwrot w polityce Kartaginy obrazuje założenie silnej bazy na wybrzeżu w 228 roku przed naszą erą, nazwanej symbolicznie Kartaginą. Założenie miasta o identycznej nazwie co stolica całego państwa świadczy dobitnie o znaczeniu, jakie miała dla Kartagińczyków Hiszpania w okresie międzywojennym. Dzięki zdobyciu bezpośredniej kontroli nad bogatymi złożami iberyjskich rud metali, Kartagina błyskawicznie odzyskała płynność finansową, a wraz z nią silną armię, do której masowo rekrutowano teraz iberyjskich oraz celtyberyjskich najemników. Byli to co prawda krnąbrni i niezdyscyplinowani żołdacy, za to posługujący się najlepszą stalą na kontynencie oraz niezrównani wojownicy, którym niestraszna była śmierć na polu bitwy. Dzięki tym zaciągom Kartagina opanowała do 219 roku przed naszą erą tereny sięgające gór toledańskich na północy oraz rzeki Ebro na północnym wschodzie. Właśnie tam ponownie skrzyżowały się interesy dwóch największych śródziemnomorskich potęg. Jeszcze przed feralnym rokiem 219 przed naszą erą Rzym zainteresował się ekspansją Kartaginy w Iberii. Greckie miasto Massilia, stary przyjaciel Rzymu, mający także swe placówki na hiszpańskim wybrzeżu, zaprotestowało przeciwko nowym nabytkom Barkidów na samym początku ich działalności. Rzymianie wysłali w odpowiedzi poselstwo, by wybadać poczynania dawnego nieprzyjaciela. Kartagińczycy, dumni reprezentanci przebiegłego fenickiego szczepu, udzielili perfekcyjnie satysfakcjonującej odpowiedzi.
Hiszpańskie kopalnie są nam potrzebne, by spłacić waszą kontrybucję, odpowiedzieli wtedy kartagińscy dyplomaci. Kolejne poselstwo rzymskie z 226 roku przed naszą erą otrzymało zapewnienie o braku jakichkolwiek operacji wojskowych na północ od wspomnianej rzeki Ebro. Nie wiadomo jest, czy Rzymianie odwzajemnili się wtedy deklaracją zwrotną dotyczącą terenów na południe od tej rzeki, lecz nawet jeśli, to nie przeszkodziło im to w zawarciu sojuszu z Saguntem w 223 roku przed naszą erą. To nieduże miasteczko, położone na południe od nurtów nieszczęsnego Ebro, poczuło w pewnym momencie oddech Barkidów na swoich plecach. Wizja kartagińskiego zwierzchnictwa nie uśmiechała się wcale tej iberyjskiej społeczności i poprosili Rzymian o włączenie ich w poczet sprzymierzeńców Wiecznego Miasta. Senatorowie przychylili się do prośby i zobowiązali się chronić miasto. Już 2 lata później w mieście zaczęła się wojna stronnictw, do której przyłączył się Rzym, proponując zwaśnionym stronom swój arbitraż. Znani ze swojej pragmatyczności Rzymianie oddali władzę w ręce bardziej sprzyjającego im stronnictwa w sojuszniczym mieście, co rozgniewało naczelne dowództwo kartagińskie na półwyspie. Po śmierci Hasdrubala w 221 roku przed naszą erą ster armii kartagińskiej dzierżył już w swoich rękach 25-letni Hannibal Barkas. Były to ręce młode, lecz należące do niezwykle zdolnego dowódcy. Przede wszystkim jednak były to ręce, które 16 lat wcześniej składały przysięgę dozgonnej nienawiści względem Rzymian. Spór o Sagunt nie miał zatem większych szans na polubowne zakończenie. Hannibal, podejrzewając rzymskie poselstwo o niecne zamiary oraz wiedząc o zaangażowaniu Rzymian w II wojnie iliryjskiej, postanowił działać szybko. W 219 roku przed naszą erą obległ problematyczny Sagunt, nie pozwalając się mu stać drugą Messaną. Rozwścieczeni Rzymianie wysłali jeszcze posłów do samej Kartaginy z żądaniem wydania w ich ręce samego Hannibala, ufni we wpływy, jakie miała mieć w stolicy frakcja przeciwników Barkidy. Plan ten zawiódł i ostatecznie przewodniczący delegacji rzymskiej postawił sprawę na ostrzu noża. Mając przed sobą kartagińskich decydentów, udał, że trzyma przed nimi wielką czarę. W czarze tej niosę wam wojnę i pokój. Co każecie sobie podać? Zapytał zniecierpliwiony Rzymianin. No co sam zechcesz, odpowiedzieli wymijająco Kartagińczycy, spodziewający się treści odpowiedzi. A więc daję wam wojnę. Przyjmujemy, odkrzyknęli z entuzjazmem Punijczycy. Tak oto katalońskie miasto stało się bezpośrednim pretekstem do wojny, która wisiała w powietrzu od podpisania traktatu pokojowego po I wojnie punickiej i zagarnięciu Sardynii przez Rzym. Zacni senatorowie tracili dni na debatowaniu o przebiegu kampanii, spokojni o ruchy Kartagińczyków, którzy do tej pory nie odbudowali swojej niegdyś potężnej floty.
Wśród zgiełku dyskusji upadł w końcu Sagunt, któremu nie udzielono żadnego wsparcia, a jego zdobywca wiedział, że jeśli chce pokonać Rzym, wojna musi mieć inny przebieg niż poprzednia. Nie tracąc czasu, Hannibal Barkas zabrał 50-tysięczną armię i rozpoczął swój spektakularny marsz na Italię. Tak oto w 218 roku przed naszą erą Hannibal Barkas wyrusza z północnej Hiszpanii na spotkanie wroga. Czeka go wiele setek kilometrów żmudnej drogi, podczas której wyda nieprzebrane sumy pieniędzy na myto dla obcych galijskich plemion strzegących przeprawy przez swoje terytoria. Całkiem skuteczne względem Galów okażą się także zapewnienia o śmiertelnej wrogości wobec Rzymian. Najwidoczniej wieści o telamońskiej masakrze zdołały dotrzeć do zaalpejskich pobratymców poległych wojów znad Padu. Rzymianie, chełpiący się swoim republikańskim ustrojem, odkryli podczas tej wojny jedną znaczącą wadę swojego politycznego systemu – długi czas podejmowania decyzji. Po wielu naradach ustalono wreszcie plan operacyjny. Konsul Publiusz Corneliusz Scypion miał wyruszyć drogą morską do Massilii, a potem wyjść na spotkanie Hannibalowi, uniemożliwiając mu przeprawę przez Rodan. W tym samym czasie konsul Semproniusz Longus odpłynie w kierunku afrykańskim, by uderzyć w samo serce imperium, powtarzając słynny manewr tyrana Syrakuz Agatoklesa z 310 roku przed naszą erą. Dwaj pewni siebie Rzymianie ruszyli ospale w swoich kierunkach. Hannibal tymczasem działał sam, nikogo nie musząc przekonywać co do słuszności powziętych decyzji. Dzięki temu znalazł się zaskakująco szybko nad rzeką Rodan, co nie uszło uwadze zwiadowców Scypiona patrolujących teren podczas postoju głównych sił w Massilii. Konsul nie miał już jednak szans na dogonienie przeciwnika, który w sprytny sposób obszedł Rodan w okolicy dopływu zwanego dzisiaj Durance, niby przeczuwając trudności wynikłe z wyboru zbyt południowego szlaku. Po sforsowaniu rzeki Hannibal pomaszerował prosto na Alpy, które okazały się pierwszym, niezwykle wymagającym przeciwnikiem podczas tej kampanii. Co gorsze, pierwszym i nie jedynym podczas morderczej przeprawy przez zdradzieckie góry. Prymitywne plemiona górskie również nie ułatwiały sprawy Hannibalowi, wodząc go na manowce i atakując co rusz z zasadzek z nad kartagińskich głów. Na to wszystko złożyły się jeszcze fatalne warunki atmosferyczne na czele ze śniegiem, który bardzo szybko pokrył wąskie alpejskie dróżki w 218 roku przed naszą erą.
Ludzie, wierzchowce oraz zapasy ginęły bezpowrotnie w górskich otchłaniach. Zginęła także większość słoni bojowych, nierozważnie zabranych na długą eskapadę. Niby jako straszak na wrogów, lecz w rzeczywistości potężna zawada w marszu, przynosząca więcej szkody niż pożytku. Pomimo wszystkich problemów w listopadzie Hannibal znalazł się wreszcie po zamierzonej stronie Alp, gdzie rozciągała się nizina nadpadańska. Tego widoku nie uświadczyła prawie połowa wyruszających z Hiszpanii żołnierzy. Przez alpejskie trakty bezpiecznie przeszło jedynie 26 tysięcy wiarusów Hannibala. Ani razu jednak nie zwątpiono w jego dowództwo. Po latach spędzonych w Hiszpanii, pomiędzy Hannibalem a jego armią wytworzyła się więź szczególna i bardzo mocna, taka, której nawet tragiczna przeprawa przez Alpy nie była w stanie rozerwać. Gdy tylko śniegi szczytów znalazły się za plecami Kartagińczyków, zgraję Hannibala czekało kolejne wyzwanie. Publiusz Corneliusz Scypion, gdy tylko zorientował się o postępach Hannibala, skierował się drogą morską z powrotem na półwysep, odsyłając część wojsk pod komendą brata Gnejusza do Hiszpanii. Konsul pojawił się nad Padem idealnie w momencie, gdy Hannibal właśnie schodził z gór. Galowie przedalpejscy jeszcze nie wylizali się z poważnych ran, jakie zadała im republika po sromotnej porażce pod Telamonem z 225 roku przed naszą erą. Zduszeni przez Rzymian, pilnujących ich posłuszeństwa dzięki nowym koloniom rzymskim Placencji i Kremonie, z początku obstawali przy swoich pogromcach, bojąc się kolejnej masakry z rąk synów wilczycy. Nic dziwnego, że wielu z nich dołączyło do armii Publiusza Corneliusza Scypiona, który zabierając ze sobą rzymską kawalerię oraz lekko zbrojnych oszczepników Velites, ruszył na rekonesans, przekraczając rzekę Ticinus w okolicach dzisiejszej Pawii. Problem polegał na tym, że Hannibal wpadł dokładnie na ten sam pomysł. Również zabrał ze sobą ciężką kawalerię oraz lekką numidyjską konnicę i ruszył na zwiady. W odróżnieniu od wroga zaprosił na nie jedynie jeźdźców, co znacznie poprawiło mobilność jego grupy. Gdy w końcu obaj przeciwnicy dojrzeli się na szerokiej równinie, przystąpiono do przegrupowania oddziałów. Plan Scypiona zakładał wysłanie Velites przodem, wraz z ochraniającą ich galijską kawalerią oraz rzymską konnicą, schowaną za tymi oddziałami. Starcie miało zacząć się od salwy oszczepników, następnie do szarży mieli przystąpić Galowie, po czym jazda rzymska miała okrążyć Kartagińczyków i zakończyć starcie.
Plan ten jednak nie doszedł do skutku. Gdy tylko Hannibal spostrzegł przegrupowującą się przydługo piechotę wroga, nie czekając na jego rozstawienie, powiódł swoich ciężko zbrojnych do frontalnej szarży. Za pierwszą kolumną skrywali się Numidyjczycy na flankach, gotowi do oskrzydlenia Scypiona w sprzyjającym momencie. Nie mający kłopotliwego balastu w postaci powolnej piechoty Hannibal zaskoczył szybkością uderzenia Rzymian, których miotacze wycofali się w popłochu na tyły, nie oddawszy ani jednego rzutu oszczepem. Impet uderzenia spadł wprost na galijskich jeźdźców, którzy zaczęli się cofać w kierunku znajdującego się na tyłach Scypiona i jego konnicy, która przystąpiła do starcia. Na domiar złego pod nogami rzymskich koni pałętali się wszędzie zagubieni velites, którzy potęgowali chaos i ograniczali manewry jazdy Scypiona. Widząc zamieszanie w szeregach Republiki, Hannibal wydał rozkaz Numidyjczykom do oskrzydlenia wroga. Po rozbiciu oddziałów Velites, które odnalazły się w końcu w roli strażników tyłów armii, Numidyjczycy spadli na tyły wojsk rzymskich, całkowicie je okrążając. Był to w praktyce koniec bitwy pod Ticinus. Kolejne oddziały poddawały się Kartagińczykom lub próbowały rozpaczliwie przedrzeć się przez pierścień okrążenia. Triumfujący Hannibal być może widział na własne oczy heroiczną walkę starego Scypiona, którego od śmierci uratował rzekomo 17-letni syn, również imieniem Publiusz, debiutant na polu bitwy. Młodzieniec miał śmiałą szarżą uchronić ojca przed ciosami wrogów, wbrew głosom doradców, nakazujących mu ucieczkę z pola bitwy. Za swój bohaterski czyn został uhonorowany po bitwie wieńcem z liści dębu, pierwszym z wyróżnień na drodze młokosa, nazywanego później Scypionem Afrykańskim. Zapamięta on lekcję spod Ticinus na długo, bacznie studiując taktyczną maestrię Hannibala. Mimo że zwycięstwo pod Ticinus było jedynie starciem dwóch grup zwiadowczych, miało spory odzew wśród miejscowych galijskich plemion, które zaczęły chętniej dzielić się rekrutem z kartagińskimi przybyszami. Wzmocniony w ten sposób Hannibal ruszył w dalszą drogę, podczas gdy Publiusz Corneliusz Scypion ulokował swe siły w okolicy idealnie nadającej się do obrony, w miejscu, gdzie od południa do Padu wpada wartka Trebia, wprost z kończącego się tutaj masywu Apeninu. Rozpoczęła się wojna nerwów, w której czas grał na niekorzyść Hannibala w związku z nadciągającą zimą oraz nadchodzącą armią drugiego konsula, Semproniusza Longusa, który został zawrócony z wyprawy do Afryki, gdy tylko wieści o alpejskiej przeprawie Barkidy doszły do uszu senatorów. To właśnie drugie ze zmartwień unieruchomionego Hannibala okazało się ostatecznie jego błogosławieństwem. Semproniusz był bowiem porywczym i bardzo łasym na zaszczyty człowiekiem. Gdy obie armie konsularne spotkały się w okolicach Placencji, ich dowódcy nie mogli dojść do porozumienia co do wspólnych działań.
Korneliusz upierał się przy dalszej blokadzie sił kartagińskich w Dolinie Padu i czekaniu na błąd coraz bardziej wygłodzonego przeciwnika. Semproniusz, posiadający mniej wyćwiczoną armię bez wcześniejszego kontaktu z Hannibalem, nie rozumiał tego podejścia. Sława jest na wyciągnięcie ręki, wystarczy rozbić wroga na polu bitwy i odejść w chwale zbawcy Rzymu. Gdy skłóceni konsulowie rozdzielili swoje armie, a Semproniusz zajął stanowisko w dolnym biegu Trebii, Hannibal wysłał pewnego poranka oddział numidyjskiej jazdy, by zaatakował obóz Semproniusza. Głodny glorii konsul, gdy tylko ujrzał pierwsze oszczepy spadające na obozowisko, rozkazał swojej naprędce przebudzonej armii wyruszyć w pościg za wrogiem. Głód towarzyszył także zwykłym żołnierzom Semproniusza. Był on jednak znacznie bardziej przyziemnego charakteru. Wybudzeni ze snu legioniści ruszyli bowiem do boju bez posiłku. Numidyjczyków ścigała początkowo rzymska jazda, dając czas legionistom na opuszczenie obozu i uformowanie szyków. Konnica Republiki przekroczyła wraz ze ściganymi lodowatą rzekę i odstąpiła od pościgu dopiero gdy na pomoc wycofującym się ruszyła lekkozbrojna kartagińska piechota, osłaniająca przy okazji przegrupowujące się zastępy wojsk Hannibala. Zmoknięci rzymscy jeźdźcy powrócili na brzeg, obserwując, jak ich towarzysze broni przeżywają swoje katusze w starciu z grudniowymi nurtami Trebii. Semproniusz Longus był bowiem tak bardzo zaślepiony chęcią stoczenia walnej bitwy z Hannibalem, że rozkazał swojej całej armii przekroczenie rzeki. Operacja poszła co prawda sprawnie, lecz trudno oczekiwać, by nawet tak świetnie wyszkolone wojsko jak rzymskie walczyło na 100% swoich możliwości, gdy właśnie przemarza przemoknięte, niewyspane i głodne, czekając na śnieżnej polanie na pojawienie się wroga. W tej mroźnej scenerii stawiło się 36 tysięcy rzymskich piechurów, wspartych przez 4 tysiące konnych. Pierwszą linię stanowili tradycyjnie harcownicy Velites, uzbrojeni w oszczepy. Za nimi w centrum znajdowali się legioniści, trzon armii Semproniusza otoczony lekką piechotą zrekrutowaną wśród okolicznych galijskich plemion wiernych Rzymowi. Zastępy pieszych oskrzydlała rzymska jazda, reprezentowana raczej skromnie w porównaniu do konnicy wroga. Hannibal nie miał bowiem aż tylu piechurów na podorędziu, przyprowadzając ich jedynie 20 tysięcy na pole bitwy. Środek tej formacji stanowili słabo uzbrojeni Galowie, wraz z równie niedoskonałymi regimentami Libijczyków po bokach oraz grupą oszczepników przed nimi. Okrążenie piechoty miało uniemożliwić umiejscowienie na jej flankach ponad 30 słoni bojowych. Najważniejszą kartagińską formacją była jednak dobrze wyszkolona ciężka konnica oraz znakomita lekka jazda numidyjska, która zdążyła przed bitwą zajść za skórę synom wilczycy. Łącznie Hannibal dysponował nad Trebią 10 000 jeźdźców na skrzydłach. Poza tym Barkida nie był wodzem ograniczającym się jedynie do prostych manewrów na samym polu bitwy i przyszykował dla Semproniusza zawczasu małą niespodziankę. Idealnie płaska równina wydawała się perfekcyjnym miejscem na stoczenie bitwy dla rzymskich legionistów, którzy rozpoczęli swój marsz przez śniegi w nienagannym szyku, nie zważając na trapiące ich niedogodności. Hannibal czekał cierpliwie, aż pierwsze oddziały harcowników Velites znajdą się w zasięgu rzutu oszczepem. Gdy przeciwnik zbliżył się na pożądaną odległość, nastąpiła wymiana uprzejmości między oszczepnikami, po czym harcownicy wycofali się za oddziały piechoty, która z obu stron ruszyła do boju. W niedługim czasie świetnie wyszkoleni legioniści zaczęli spychać gorzej uzbrojonych piechurów Hannibala, którego słonie bojowe zostały dodatkowo zneutralizowane dzięki przeszkolonym do tego rodzaju zmagań Velites. W odwodzie Hannibala wciąż jednak znajdowała się znakomita kawaleria, która widząc swoich piechurów ustępujących pola Rzymianom, zaatakowała z całą siłą flanki wroga, strzeżone przez lichej wartości rzymską konnicę. Posiadając blisko dwukrotną przewagę nad wrogiem, galijska i numidyjska jazda zaczęły przeważać nad rzymskimi kawalerzystami, wyginając w łuk linię frontu. Nie poprawiło to jednak w żadnym stopniu sytuacji w centrum, gdzie legioniści zdobyli zdecydowaną przewagę nad wrogiem. Piechota kartagińska znalazła się na skraju wyczerpania, pomimo spędzenia poranka w znacznie bardziej komfortowych warunkach od Rzymian. Cała kampania Hannibala zawisła na włosku. Wielki generał nie stracił jednak zimnej krwi, po raz kolejny pokazując jego dwie największe zalety jako dowódcy: przebiegłość oraz doskonałe panowanie nad wojskiem. W tym kluczowym momencie obie te cechy idealnie ze sobą zagrały. Gdy konnica kartagińska zdołała właśnie pokonać obie flanki swoich rzymskich adwersarzy, z pobliskiego parowu wyskoczył ukryty dotąd oddział jeźdźców dowodzony przez Magona Barkasa, młodszego brata Hannibala. Nagłe pojawienie się Magona, przecinającego zastępy uciekających Rzymian, natchnęło kartagińską kawalerię do decydującego ataku zaraz po zakończeniu ciężkiego boju na skrzydłach. Połączone siły uderzyły z pełną mocą na tyły Rzymian, którzy zostali zupełnie okrążeni. Rozpoczęła się rzeź legionów. Kolejny raz jednak najbardziej doświadczeni legioniści dowiedli swej wartości bojowej, gdy widząc swoją fatalną sytuację, otoczeni ze wszystkich stron, podjęli desperacką próbę przedarcia się przez centrum armii Hannibala. Ta trudna sztuka udała się około 10 tysiącom piechurów, którzy po wyrąbaniu sobie drogi ucieczki wycofali się wraz z siłami konsula Publiusza Corneliusza Scypiona z północnych Włoch.
Na nizinie nadpadańskiej w rękach rzymskich pozostały jedynie Placencja i Cremona. Hannibal, utraciwszy zaledwie 5000 ludzi, przyjmował teraz do swojego obozu liczne zastępy galijskich ochotników, pragnących zemsty za śmierć pobratymców pod Telamonem. Najbardziej przetrzebioną jednostką nad Trebią był oddział słoni bojowych. Dzięki pyrrusowej nauce sprzed 60 lat Rzymianie wiedzieli już, jak walczyć z tymi olbrzymami. Podczas walki miały zginąć wszystkie słonie Hannibala, oprócz jednego, imieniem Surus. Po tej zdecydowanej wiktorii Hannibal rozpuścił wojsko, by przeczekać zimę i zadecydować co do dalszych posunięć. Sprawa nie była łatwa, gdyż II wojna punicka miała charakter starożytnej wojny światowej i nie składała się z jednego teatru działań. Poza Italią działał przecież brat pokonanego pod Ticinus Publiusza Corneliusza Scypiona, Gnejusz. Miał on w tej fazie konfliktu więcej szczęścia niż konsul. Tak więc dwóch braci rozstało się w Massilii i pożeglowało w różne strony. Gnejusz na czele czterech legionów, dwóch rzymskich i dwóch sojuszniczych, zamierzał zrealizować pierwotny plan brata, zakładający przeniesienie wojny na teren Półwyspu Iberyjskiego. Po raz kolejny przydatny okazał się sojusz z Massilią, która umożliwiła legionom desant w swojej kolonii zwanej Ampurias u podnóży Pirenejów. Dzięki temu Rzymianie szybko uzyskali przyczółek na wrogim terytorium. Hannibal Barkas, opuszczając słoneczną Iberię, pozostawiał na jej straży swojego brata Hasdrubala, który nie przeczuwając ataku wroga, niekorzystnie podzielił armię. Wraz z 13 tysiącami piechurów, 3 tysiącami jazdy oraz 20 słoniami bojowymi patrolował południe półwyspu, oddelegowując niejakiego Hanno na czele skromniejszej armii do zabezpieczenia terenów na północ od rzeki Ebro. Desant rzymski kompletnie zaskoczył drugiego generała, który pomimo przewagi liczebnej wroga wydał mu bitwę. Obie armie spotkały się w okolicach miejscowości Cissa w 218 roku przed naszą erą. Nie było to starcie obfitujące w spektakularne popisy taktyczne. Ot zwykła batalia dwóch armii, z których jedna ma dwukrotną przewagę nad przeciwnikiem. Jak nie trudno odgadnąć, Rzymianie odnieśli łatwe zwycięstwo i zdobyli Tarragonę, co uczyniło Gnejusza panem ziem na północ od Ebro. Ten z pozoru mało ważny epizod sprawił jednak, że Hannibal w Italii został całkowicie odcięty od hiszpańskich oddziałów. Hasdrubal dysponował zbyt małymi siłami, by przedrzeć się przez Ebro, pilnie strzeżony przez okopujących się Rzymian Gnejusza, który na domiar złego zaczął układać się z lokalnymi plemionami w sprawie wspólnych operacji przeciwko Kartagińczykom.
Przez te wydarzenia Hannibal po zwycięstwie nad Trebią został w praktyce zdany na gościnność galijskich plemion, których cierpliwość kończyła się w wyniku braku działań Kartagińczyków przeciwko Placencji i Kremonie, dwóch kolonii rzymskich nad Padem, które były niczym drzazgi pozostawione przez wycofujących się Rzymian. Mimo wszystko Hannibal porzuci swoje bezpieczne leże w północnej Italii, by realizować dalszy plan wojny z Rzymem. Będzie to już jednak tematem następnego odcinka. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam forma serii w serii. Jest ona oczywiście spowodowana chęcią jak najdokładniejszego przybliżenia Wam tego arcyważnego konfliktu. Poza tym potraktowaliśmy serio Wasze komentarze sugerujące, iż coraz ciężej będzie nam Was zaskoczyć wraz z rozwojem serii o Rzymie. Wyzwanie przyjęte. Od dzisiaj dokręcamy śrubę. Sami tego chcieliście. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i jak zawsze widzimy się za tydzień.